Słuchaj, Grażyna, ale bym poszedł na taką dobrą polską imprezę.
Janusz, że ty mnie gdzieś zabierzesz, to przestałam marzyć 20 lat temu.
Marzy ci się polska impreza bez wychodzenia z domu?
Właśnie powstał pierwszy polski świat VR, na którym poczujesz się jak na najlepszej polskiej imprezie.
Kupiliśmy Maciusiowi gogle VR.
Ale mamy tylko jednego Maciusia.
I jedne gogle VR.
Nic nie szkodzi, Grażyna. Wystarczy, że zainstalujesz aplikację Horizon na swoim telefonie bądź komputerze, która jest całkowicie darmowa.
Za darmo to uczciwa cena.
Świat VR Polska już dostępny w Meta Horizon, który możesz odwiedzić już dziś i bawić się razem z nami. Już w tą sobotę o godzinie 18 serdecznie zapraszamy Cię na wielkie otwarcie, gdzie będziemy bawić się przy najlepszej polskiej muzyce.
Maciuś! Pożyczysz tatusiowi gogle?
Każdy rycerz, każda dama w wirtualnych salach już nie sama. Hej, VR Polska, za zdrowie wasze, niechaj śmiech po karczmie klaszcze, niechaj miód się leje z chmury, a serwery grają z góry.
Mój jest ten kawałek podłogi.
Janusz, zostaw tą panią.
Bo choć meta, choć z daleka, to tu Polska wiecznie czeka.